Cześć! W tym filmie dowiemy się, jak zmieniać i dostosowywać ikony na Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć. Najpierw przejdź do ustawień. Następnie przewiń w dół, aż zobaczysz sekcję motywy. Więc naciśnijmy to, a tutaj naciśnij ikony po środku. A jak widać, niektóre z presety są płatne, a niektóre nie są. Musisz tylko znaleźć odpowiednią. Więc przejdźmy trochę w dół, aż zobaczymy kilka darmowych opcji. Jak widać, mamy tutaj kilka darmowych opcji. Będę szukać tego, który jest najbardziej przyjemny dla moich oczu. O, ta jest urocza, więc po prostu ją pobiorę. Naciśnij zastosuj. A jak widać, ikony zmieniły się na uroczą wersję lub jeśli wybierzesz inną, wejdzie w życie i będziesz mógł cieszyć się nowymi ikonami. Jeśli podobał Ci się ten film, rozważ zostawienie lajka, subskrypcji i dziękuję za oglądanie.